Ahoj!
Ahoj!
Zapraszamy na kolejny film z cyklu Hotel Trip. Razem z Triverna wyruszamy w Polskę, by odkrywać noclegi, które zachwycą zarówno dzieci, jak i rodziców.
Tym razem zabieramy Was nad morze do Mielna. W apartamentach Molo Park nie musicie wybierać, czy wolicie morze, czy jezioro.
Kameralny obiekt leży tuż obok jeziora Jamno oraz pięć minut od plaży w Mielnie. Goście mogą korzystać z basenu oraz sauny, relaksować się na tarasie położonym na dachu, zamówić pyszne drinki w barze, korzystać ze śniadań i tematycznych obiadokolacji.
Tuż obok sali znajduje się basen z kulkami, a przy recepcji dzieci znajdą gry planszowe, ogromne misie i wezmą udział w animacjach. Dla dorosłych też coś się znajdzie, tym bardziej, że goście mogą korzystać także z atrakcji w Dune Beach Resort.
Z zaprzyjaźnionego obiektu, który pokazywaliśmy Wam w te wakacje.
Zapraszamy do dalszej części filmu, gdzie przyjrzymy się bliżej wszystkim strefom apart hotelu.
No to zacznijmy od tego, czym właściwie jest Aparthotel. To połączenie dwóch słów apartament plus hotel, które dosłownie oddają istotę tego typu obiektów noclegowych.
Apartamenty są znacznie większe niż standardowe pokoje hotelowe. Zawierają kuchnię lub aneks kuchenny z pełnym wyposażeniem. Znajdziesz tam patelnie, garnki, naczynia i tym podobne.
Sztućce. I jak Wam otworzę, to zobaczycie, że tutaj już tych rzeczy jest sporo, sporo więcej. Aparthotele składają się ze strefy dziennej, sypialni, łazienki oraz często dodatkowych pomieszczeń. Mają balkon lub taras, a czasem dodatkową sypialnię. Obiekt posiada także recepcję dostępną dla gości, usługę sprzątania w cenie, choć może być ona rzadsza niż w tradycyjnym hotelu. Dostęp do dodatkowych udogodnień jak basen, siłownia, restauracja, a także room service i inne usługi znane nam dobrze z hoteli.
Molo Park znajduje się pod adresem Bolesława Chrobrego trzydzieści jeden w Mielnie. To spokojniejsza część miasta, gdzie nie ma tłumu turystów, ale jednocześnie wszystko jest pod ręką.
Jezioro Jamno macie dosłownie po drugiej stronie ulicy, a od plaży dzieli Was przyjemny spacerek i około siedemset metrów.
Do centrum natomiast dojdziecie w około dziesięć piętnaście minut, więc restauracje, lodziarnie i pamiątki także są na wyciągnięcie ręki.
Doba hotelowa to taki standard. Zameldować możecie się od szesnastej, wymeldować do godziny dziesiątej. Pamiętajmy jednak, że jesteśmy w apart hotelu, więc mamy jeszcze przy głównym wejściu recepcję, która otwarta jest w godzinach od dziewiątej do dwudziestej trzydzieści, więc no, tak naprawdę zawsze ktoś Wam pomoże.
Aga poszła na recepcję, więc zaraz będziemy mieć klucze, prawdopodobnie wjedziemy do garażu i pokażemy Wam, jak wygląda pokój. Warto wiedzieć, że obiekt ma własny podziemny parking. Wjeżdża się na niego od ulicy Olimpijskiej, więc z autem jest <laughs> święty spokój. No i nie trzeba szukać miejsca przy głównej ulicy. Parking kosztuje czterdzieści złotych za dobę w sezonie niskim i średnim oraz sześćdziesiąt pięć złotych w sezonie wysokim.
W Molo Park macie do wyboru aż dziewięćdziesiąt sześć apartamentów i pokoi. Nasz apartament zrobił na nas Bardzo dobre wrażenie kolorystyką, stylem oraz przestronnością.
Jesteśmy w apartamentach Molo Park i robimy room tour.
O, zaczynamy od?
Yy, wielkiego tutaj takiego kuchni. Mamy tutaj takie woda, tutaj takie, żeby zrobić kawę, herbatę, sztućce.
Płyta grzewcza jest, widzę. Zaglądamy do szafek.
Tutaj mamy lodówkę.
Tak.
Tutaj mamy śmietniczek. Tutaj są takie jakby do picia, tak, i do picia talerzyki.
Szafeczki wypełnione rzeczami. Mhm.
W tej oto szafie mamy żelazko.
Jest! Mamy żelazko, mama się ucieszyła bardzo.
Przed wami wielkie łoże z telewizorem.
Tak, jest jeszcze jakaś komódka. Widzę miejsce, żeby postawić sobie walizę.
Teraz idziemy do pokoju naszych rodziców.
A, sypialnia. Bardzo chętnie się dowiem, gdzie śpię.
Tutaj mamy
Uuu, poczekaj, poczekaj, czekaj, pierwszy rzut.
wielkie łoże!
No ładnie. <laughs> Każdy ma klimatyzację, co naprawdę ratuje życie w upalne dni, szczególnie w nocy. Prywatną łazienkę z suszarką, telewizor, lodówkę, sejf i oczywiście Wi-Fi. No przyznam, że ten internet to mógłby tam trochę szybciej działać, ale mimo wszystko udało nam się i relację dodać oraz rolkę podczas pobytu.
Za to gniazdek elektrycznych nie brakuje.
Muszę wam coś pokazać, zawsze narzekam na brak gniazdek, ale <laughs> patrzcie, co tu się dzieje w tym apartamencie. Jedno, drugie, trzecie, czwarte, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście. <laughs> Tam jest czternaste, tu jest piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia. Nikt nie będzie narzekał na brak gniazdek elektrycznych. <laughs>
Co szczególnie przypadło nam do gustu? Mnie na przykład ogromne przeszklenia, dzięki którym apartamenty są naprawdę jasne, a ja lubię, jak jest jasno i tak słonecznie w danym pomieszczeniu. A każdy ma własny balkon lub taras.
Wnętrza urządzone w nowoczesnym, ale jednak przytulnym stylu. Czuć, że projektowano je z myślą o rodzinach, bo szybko można poczuć się w nich jak u siebie.
Może Mikołaj opowiesz o challenge'u?
Challenge, kto dłużej wytrzyma tutaj.
Tu jest to po szampanie.
Tak.
trzy, dwa, jeden, go.
W ofercie Triverny znajdziecie pokój dwuosobowy superior z dwoma łóżkami pojedynczymi złączonymi o powierzchni dwudziestu czterech metrów kwadratowych, Dla maksymalnie dwóch osób dorosłych z możliwością jednej dostawki. Jest też pokój Superior Plus z jednym łóżkiem podwójnym plus rozkładaną sofą o powierzchni dwudziestu ośmiu metrów, przeznaczony dla maksymalnie dwóch osób dorosłych z możliwością dwóch dostawek oraz
Apartament z jedną sypialnią i z dwoma łóżkami pojedynczymi, złączonymi oraz kanapą o powierzchni trzydzieści pięć czterdzieści metrów kwadratowych, przeznaczony dla maksymalnie dwóch osób dorosłych z możliwością dwóch dostawek.
też taki nasz właśnie, taki, w którym się zmieściła cała nasza rodzinka plus pies.
Dzień dobry!
Byliśmy tu.
Gdzie byliśmy?
W tym miejscu.
Nie.
Tak.
Nie.
Tak.
Nie.
Byliśmy.
W Mielnie byliśmy, ale w tym miejscu nie.
Byliśmy.
Hm.
Strefa wellness to jedna z tych rzeczy, o którą zawsze pytają chłopcy, bo no jeszcze się nie zdarzyło, żeby dzieciaki nie wskoczyły nam do basenu przynajmniej raz, a bardzo często kilka razy dziennie.
W Molo Parku znajdziecie kryty basen, saunę i ogromne tarasy na dachu, czynne od dziewiątej do dwudziestej drugiej. Można więc się zrelaksować zarówno rano, jak i wieczorem po całym dniu zwiedzania i wylegiwania na plaży.
Nawet gdy pogoda nie dopisywała, kąpiel w basenie ratował sytuację, a sauna była fajnym zakończeniem dnia. Uważam, że tarasy to prawdziwa perełka. Są tam wygodne leżaki, kosze wiklinowe, no i widoki. Z jednej strony jezioro Jamno, z drugiej morze.
Nasi chłopcy to już starszaki, więc nie bawili się tam ani nie biegali między leżakami, ale podobnie jak my, chillowali z bezalkoholowymi drinkami w dłoni. A jak już o tych drineczkach mowa, to hotel ma bar. Bar położony jest na czwartym piętrze, czynny jest od godziny dwunastej do dziewiętnastej. W piątki trochę dłużej, bo do dwudziestej pierwszej. Serwuje przepyszne kawy, świeże koktajle, no i te kolorowe drinki, e, którymi dzieci były zachwycone.
Mojito Virgin wleciało. <laughs> I to nie takie, wiecie, zwykłe miętowo-limonkowe, tylko malinowe i ponoć było przepyszne.
<laughs>
E, tak, bo jak już dzieciaki lecą do pani i mówią jej wow i dziękuję, no to znaczy, że to było to. Było już kilka słów o barze, to czas na pyszny początek dnia. Śniadania w Molo Parku serwowane są od ósmej do jedenastej. To bufet z takimi regionalnymi produktami. Każdy znajdzie coś tam dla siebie, od klasycznych jajecznic, kiełbasek, po zdrowe opcje z owocami i jogurtami.
Fajną opcją jest możliwość zjedzenia posiłku w środku lub na zewnątrz, na balkonie czy tarasie. Prawdziwym hitem natomiast są tematyczne obiadokolacje, które odbywają się raz w tygodniu. Serwowane od siedemnastej do dziewiętnastej to prawdziwa gratka dla gości.
Można spróbować wtedy lokalnych specjałów i spędzić miły wieczór, nie martwiąc się gotowaniem. My trafiliśmy akurat na włoskie przysmaki i tak, i było w czym wybierać.
No bella ciao.
Cóż tam się dzisiaj tutaj zadziało na obiad o kolacji? Wszystko w stylu włoskim. Zupa minestrone, pizza. Tutaj mamy warzywka oraz makaron z pesto. Idziemy dalej. Lasagna.
<laughs> Będę dawać taki włoski akcencik. Spaghetti carbonara. Nie, to bardziej francuski. <laughs> Dobra, i jeszcze tutaj zobaczcie.
Mule!
Mamy, tak, tak.
Mule!
Do tego z ryżykiem to nie wszystko, bo tam jest tak pięknie to przyozdobione.
Gdzie jest tak pięknie?
Chodźcie zobaczyć, no popatrzcie. Patrzcie. Ulala.
Uuuu.
Proszę. <laughs> Bella Italia, bella. <laughs> Dobra, zaczynamy od słodkości, bo zobaczcie, tutaj wjechało tiramisu. <laughs>
To znowu z francuskiego.
No ja wiem, jakoś ten francuski bardziej wchodzi. Tutaj mamy winka, które można sobie tutaj też dokupić, owoce. Tutaj z tej strony również mamy wszystko w owocach. Bagietka, pomidoreczki. Spróbujmy to podrzucić. <laughs> I oliwy, oliwy, sery oraz wędlinki. Moim zdaniem pysznie i przepięknie przygotowana kolacja. Obiad to kolacja. Smacznego! Bardzo lubię takie tematyczne posiłki, także z mojej strony wielkie brawa dla obiektu. Widać, że się starają po prostu.
No dobra, to czas na miejsce, w którym chłopcy spędzali najwięcej czasu. Ja bym w życiu nie przypuszczał, że oni tak długo tam będą.
Ja też nie. Wyobraźcie sobie, że to był naprawdę bardzo malutki basen <laughs> z kulkami. Pomieszczenie czynne od dziewiątej do dwudziestej drugiej. Położone jest tuż przy sali, gdzie serwowane są właśnie śniadania i obiad, kolacje. Chłopcy wskakiwali do tego basenu na różne sposoby, nawet nie chciałam wiedzieć jakie. E, oczywiście zakopywali się w tym, chodzili tutaj po krawędziach. E, ja w tym czasie próbowałam wypocząć i dokończyć pożywienie i <laughs> z różnym skutkiem, bo te piski mnie po prostu <laughs> rozpraszały.
Tak, te no, sły, sły, słychać było. Od razu wiemy, że to nasze dzieci.
No tak, od razu.
Dodatkowo przy recepcji czekają ogromne, naprawdę ogromne pluszowe misie, no i gry planszowe oraz odbywają się warsztaty dla najmłodszych.
Animatorzy organizują kreatywne zabawy, no i także oczywiście seanse filmowe, bajkowe. To nie są takie nudne animacje, widać, że po prostu dziewczyny się naprawdę przyłożyły i, i lubią po prostu dzieci, a to nie jest taki standard. <laughs> Czasami ktoś jest za karę i naprawdę często się to zdarza. Co jeszcze mogę powiedzieć? Dzieciaki mają swoje zajęcia, ale rodzice także. Oczywiście mogą relaksować się, ale mogą także skorzystać z różnych atrakcji. I ja jestem...
Tak, są, są kijki, są kijki, ja niestety nie poszedłem na te kijki.
No Mariusz nie poszedł, ale ja jestem taką osobą, która nie usiedzi i ja się wybrałam na spacer. Zawsze chciałam się nauczyć, jak to robić prawidłowo. Zaraz się dowiem, pani mi tu wszystko jedna z drugą opowie. Już jedną rzecz wiem. Jak tak stoję, to tu musi być kąt prosty, żeby wysokość tych kijków po prostu odpowiednio namierzyć. Także jest pierwsze kroki za mną, a teraz ruszymy na ścieżkę. I wiecie co? Nie tyle spacer mi pomógł, co po prostu tak się wygadałam z tymi dziewczynami. <laughs> No potrzebowałam po prostu kobiecego towarzystwa. <laughs> Fajnie było. No oczywiście się można e, spacerować wzdłuż jeziora albo wybrać się na plażę. Też muszę dodać, że dużym plusem jest plac zabaw dla dzieci, który znajduje się tuż naprzeciwko e, naszego apart hotelu Molo Parku. Oraz e, ja bardzo doceniam takie rzeczy jak mural, gdzie Mariusz robi mi foty <laughs> i one naprawdę wyglądają, wychodzą fajne.
No te skrzydła są super, naprawdę, więc
Ładnie to wygląda, więc to taki mały dodatek, a właśnie fajny, nie?
obo- obowiązkowo zdjęcie i na Instagram.
Tak.
No dobra, to jeszcze wspomnimy, że goście Molo Parku mają dostęp do atrakcji w zaprzyjaźnionym Dune Beach Resort.
Jesteśmy w Dune Beach Resort. Dlaczego ja wam o tym mówię, skoro my jesteśmy w Molo Parku? Ponieważ goście Molo Park mogą i wręcz zachęcamy, aby korzystali z wszystkich imprez, które są też w Dune. Na recepcji znajdziecie informacje, jakie tutaj odbywają się atrakcje i możecie z nich korzystać. Chodźcie, zobaczymy, co dzisiaj tam się dzieje.
My wybraliśmy się tam na tematyczną imprezę w stylu włoskim. Obowiązywał strój biało-żółto-niebieski, a na miejscu czekało <laughs> mnóstwo pysznego jedzenia.
A, ja miałam tą sukienkę. <laughs>
Były pokazy taneczne, konkursy, no i D J grający włoskie przeboje.
Ja byłam w szoku, że nasz Miki po prostu, on był w swoim żywiole. Ja nie mogłam się na niego napatrzyć. Naprawdę drineczek, jedzonko, muzyczka i wow, to jest, to jest klimat mojego syna. W ogóle odkryłam go <laughs> wtedy.
Siedziało, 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 zobaczcie, zobaczcie sami.
To co? Trzeba to podsumować. Molo Park, tak według nas, to miejsce, gdzie rodzina naprawdę spokojnie może sobie odpocząć. Dzieci mają swoje atrakcje i animacje, rodzice mogą się zrelaksować, a wszyscy razem cieszyć wyjątkową lokalizacją, ponieważ nie muszą wybierać czy jezioro, czy morze. Mogą być i tu, i tu. Z oceną cztery i pół w Google, z ponad sześciuset opiniami widać, że nie tylko my byliśmy zadowoleni z pobytu.
Przypominamy tylko o długości pobytu. Wymagane są cztery dni, czyli trzy noclegi. Ale szczerze mówiąc, to takie minimum, by odpocząć z rodziną, a wcześniej i tak się nie chce wyjeżdżać.
Zdecydowanie. Według nas Molo Park to fajny wybór na rodzinny pobyt przez w sumie to cały rok. Mielno ma coś takiego w sobie, co sprawia, że po prostu tysiące Polaków przybywa tam co roku na wakacje, weekendy czy nawet w zimie. Uważam, że sami powinniście się przekonać, czy to miejsce dla Was.
Do zobaczenia w kolejnym odcinku Hotel Trip.